Cześć Wam, drogie kobiety! Przed nami dzisiaj podsumowanie programu korekcyjnego poprawiającego naszą postawę. W dwóch pierwszych częściach skoncentrowałam się na dolnej części kręgosłupa i na górnej, a dzisiaj czas na połączenie i zestrojenie tego w jedną całość. Chciałabym Wam najpierw powiedzieć, dlaczego ja zajmuję się tak bardzo mocno postawą ciała. Po pierwsze, wygląda ona nieestetycznie, nie podoba mi się, bardzo często świadczy również o braku pewności siebie, co mocno mnie dotyka, jeżeli dotyczy to kobiet. Po drugie, w takiej oto pozycji zmiany, które są widoczne gołym okiem, są dokładnie odzwierciedleniem tego, co jest pod skórą. Czyli mogą się pojawiać zmiany zwyrodnieniowe, wysunięcie dysku, dyskopatie, przewlekłe dolegliwości bólowe, tylko jeszcze nie wiadomo, nie wiadomo kiedy i z jaką siłą do nas przyjdą. Po trzecie, w takiej oto pozycji, kiedy wysunięte są biodra do przodu albo wysunięte są biodra do tyłu, jest nieprawidłowa praca mięśni dna miednicy. Czyli może dojść do nietrzymania moczu, do nietrzymania gazów, a również do nietrzymania stolca. Oraz przy okazji do obniżenia narządów miednicy mniejszej. Po czwarte, po czwarte, w tej oto pozycji przepona jest uciśnięta. Jeżeli chodzi o wysunięcie bioder w tył, przepona jest z tyłu, również uciśnięta, czyli jest nieprawidłowa praca największego mięśnia oddechowego. My jesteśmy niedotlenieni, niewydajni i mało sprawni. Mam nadzieję, że Was przekonałam, a dzisiaj mam dla Was sześć ćwiczeń do wykonania, które poprawią naszą postawę ciała. Pierwsze ćwiczenie pokażę Wam bokiem. Stajemy sobie na lewej nodze, prawa, yy, prawa noga, stopa jest uniesiona do góry, zadarta do góry, na prawej pięcie. I teraz tak, rączki mamy razem złączone, zrolujemy kręgosłup, kręg po kręgu, w dół schodzimy, ręce luźno, powoli robimy ten ruch. I teraz odroluj kręgosłup, robiąc krok w przód. Zostaw prawą nogę na ziemi, nie podnoś pięty, napnij brzuch, lekko odegnij się do tyłu. Otwieramy kręgi teraz z tyłu, krąg po kręgu, rolując się powoli. Krok do przodu, prawa noga zostaje, brzuch napięty i robimy wygięcie kręgosłupa w tył. Robimy pięć takich powtórzeń. Trzeba mocno napiąć brzuch, żeby nie stracić równowagi. Trzy. Stopa zadarta do góry. Krąg po kręgu. Napnij brzuch, wygięcie. Cztery.
Pięć. Super. Lecimy drugą stronę. Teraz zadarta do góry jest lewa stopa. I to samo. Krąg po kręgu schodzimy w dół, rozciągamy tylne mięśnie nóg, kręgosłup. Zwiększamy jego ruchomość, napnij brzuch, hops. Dwa. Jeżeli macie problemy z równowagą, mocno napnijcie brzuch. Trzy. Cztery. Pięć. Lewa noga, teraz lewa stopa na ziemi. Super. Druga runda. Teraz zadzieramy prawą stopę, rolujemy kręgosłup do przodu. Krąg po kręgu. Zostawiamy prawą stopę na ziemi i lekkie wygięcie do tyłu. Dwa, trzy, cztery, pięć. Super. Odginając się do tyłu, na pewno czujecie, jak rozciągamy biodro i mięśnie brzucha. Ręce na górę, lewa stopa zadarta. Rolujemy się do przodu, krąg po kręgu i krok w przód. Krąg po kręgu, ten ruch zachodzi powoli. Dwa, trzy, cztery, Pięć. Super. Pierwsze ćwiczenie już za nami. Teraz drugie ćwiczenie, które pozwoli nam całe mięśnie, które leżą na bocznych stronach kręgosłupa, pięknie porozciągać. Robimy sobie lewą nogę z przodu. Wyprostuj biodra. I teraz prawa ręka do góry. Skręcamy się. Zginamy się w lewo i wracamy. Dwa. Drugą ręką możesz dojść z powrotem na górę, żeby ten ruch połączyć. Cztery. Mocno rozciągnij się. Pięć. Bardzo przyjemne ćwiczenie. Sześć. Siedem. Jeżeli masz problemy z równowagą, to samo ćwiczenie możesz przy-, wykonać przy ścianie, podpierając się jedną ręką. Ciach. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. Zrobimy sobie piętnaście na stronę, chociażby dlatego, że jest to moje ulubione ćwiczenie i bardzo fajnie rozluźnia i biodra, i otwiera żebra, i rozciąga całą stronę. O, tak więc z chęcią wykonam piętnaście powtórzeń z Wami. Prawa stopa z przodu, biodra prosto, lewa ręka do góry, hops i wracamy. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. Znowu lewa noga z przodu, biodra wyprostowane, prawa ręka do góry. Hops. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jeszcze piątka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Super. Prawa noga z przodu, znowu biodra są wyprostowane i lecimy ostatnią stronę. piętnaście. Dwa, trzy, cztery. Bardzo przyjemne ćwiczenie. Myślę, że Wam się również podoba. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jeszcze pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Super! Fajnie sobie połączyłyśmy te dwa ćwiczenia. Przed nami teraz trzecie ćwiczenie, które również zwiększy ruchomość w całym kręgosłupie. Mamy teraz pozycję wykroczną, lewa noga z przodu, prawa pięta uniesiona, ręce na bok i tak skręcamy się. Czyli mamy prawą rękę z przodu i lewą nogę. Robimy krok w przód i robimy dodatkowo jeszcze skręt w prawo. Skręt w lewo. Napięty brzuch. Dwa. Napnij brzuch. Trzy. Wraz z krokiem brzuch. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. Jeszcze pięć. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Super! Prawa nóżka z przodu, lewa pięta uniesiona, lewa ręka z przodu. I robimy krok w przód ze skrętem i z napiętym brzuchem. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jeszcze pięć. Raz. Czujecie na pewno już ramiona. Ja również. Dwa, trzy, cztery, pięć. Super! Lekko rozluźnijcie ręce. Przed nami jeszcze tylko i wyłącznie jedna runda tego ćwiczenia. Damy radę. Lewa noga z przodu, prawa ręka i skręt wraz z krokiem. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jeszcze pięć. Wiem, że czujesz ręce. Damy radę. Dwa, trzy, cztery, pięć. Super, widzicie, te ćwiczenia są bardzo mocno funkcjonalne, czyli podczas tego ćwiczenia nie tylko zwiększamy ruchomość w kręgosłupie, napinamy głębokie mięśnie brzucha, a jeszcze przy okazji trenujemy sobie rączki, <laughs> ramiona. Prawa noga z przodu, lewa ręka, hops. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Super. Rozluźnimy ramiona. Przed nami jeszcze trzy ćwiczenia w niższych pozycjach. Przechodzimy na plecy. Kładziemy się. Ręce mogą być pod głową, nogi dziewięćdziesiąt zgięcie w biodrze, dziewięćdziesiąt również zgięcie w kolanach. I teraz mocno napinamy brzuch, czyli wciągamy pępek do kręgosłupa i obniżamy prawą stronę, prawą stopę do ziemi. Hops. Lewa stopa i trzymaj brzuch. Trzy, cztery, pięć, sześć. Chwila przerwy. Rozluźnienie. Możecie przysunąć sobie nóżki do przodu. Znowu dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt pozycja. Napnij brzuch i opuść stopę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Znowu przysuń nogi do przodu. Mamy chwilę przerwy. Zrobimy jeszcze sobie dwie takie rundy. Teraz znowu wzmacniamy głębokie mięśnie brzucha. Jedynie to ćwiczenie koncentruje się bardziej na dolnej części, a wszystkie inne łączą górną i dolną część. Ale pomyślałam sobie, że jest to jedna z najtrudniejszych rzeczy do zaktywowania i jeszcze jedno ćwiczenie Wam nowe pokażę. Tak więc napinamy brzucha i sześć razy odkładamy stopę do ziemi. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Chwila przerwy. Mały odpoczynek pomiędzy i lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Super! Przechodzimy sobie teraz do pozycji na czworaka. W tej pozycji prawa noga, prawa noga ląduje za lewą nogę. Rozciągamy brzuch i rozciągamy biodra. Wracamy do pozycji wyjściowej. Lewa noga za prawą nogę. Hops. Trzy. Możesz zadrzeć również stopę, teraz lewą stopę i poczujemy już też rozciąganie w łydce. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. Chwila przerwy. Jeszcze jedna dziesiąteczka przed nami. Lewa noga za prawą nogą. Zadrzyj stopę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super! Przed nami jeszcze jedno ćwiczenie. Znowu pozycja na czworaka. I teraz otwieramy całą lewą stronę. Przenosimy ciężar ciała na prawą rękę i na prawe kolano. Rozciągamy całą lewą stronę. Ręka wędruje do tyłu, stopa lewa również. I przekładamy znowu na drugą stronę. Dwa, trzy, cztery. Teraz rozciągamy brzuch, rozciągamy zginacze bioder, które są często przemęczone naszym siedzeniem. Rozciągamy również mięśnie piersiowe, tak więc bardzo kompleksowe, przyjemne ćwiczenie. Jeszcze trzy. Raz, dwa Trzy. Super. Chwila przerwy i lecimy drugą serię. Znowu lewa strona. Rozciągamy, otwieramy, a teraz prawa. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super! Udało nam się wykonać sześć ćwiczeń i mamy już trzy, łącznie trzy programy poprawiające naszą postawę. Mam nadzieję, że Ci się podobało, że czujesz efekty już po treningu i że bierzesz razem udział ze mną w moich programach. Jeżeli Ci się podoba, to poproszę o kciuka. Buziaczki, trzymajcie się ciepło. Pa!